Witam Was dzisiaj bardzo, bardzo serdecznie. Jak widać, jestem już w Warszawie. Przyjechałam parę dni temu do Warszawy pozałatwiać pewne bardzo ważne rzeczy i niedługo będę wracała z powrotem do Niemiec i do pracy. Jak widać, pogoda w Warszawie jest piękna. Dzisiaj jest cieplutko, słonecznie. Naprawdę pogoda jest taka wakacyjna. Myślę, że też macie taką pogodę, bo taka pogoda jest chyba w całej Polsce. Do Warszawy przyjechałam. Nie przyleciałam tym razem samolotem, tylko przylecia-, e, przyjechałam, e, samochodem, prywatnym samochodem z aplikacji BlaBlaCar. Czasami korzystam z tej aplikacji i jest to bezpieczna i dosyć szybka podróż, dlatego że w samochodzie siedzi najwięcej tylko cz-, są tylko cztery osoby, trzech pasażerów i kierowca. Więc teraz też było trzech pasażerów razem ze mną i kierowca. Tutaj pokażę Wam urywki z trasy. Podróż trwała, ym, dziesięć godzin. Zostałam przywieziona pod sam, pod same drzwi. Tym razem nie do siebie, tylko do mojej córki. Terytorium Niemiec opuszczamy z przepięknym zachodem słońca.
No, jest to, nie?
Około godziny piątej rano wita nas w Polsce wschód słońca. Podróż trwała, em, prawie dziesięć godzin i na tyle jest wygodna, że, że kierowca odbiera nas spod drzwi i przywozi nas pod drzwi. Czyli jak gdyby od drzwi do drzwi. I to jest taka wygoda, że nie trzeba z tymi bagażami gdzieś tam po lotniskach biegać, gdzieś tam po przesiadkach. Jest to dosyć taki wygodny, y, sposób komunikacji.
I zapłaciłam za ten przejazd, to było z Kolonii do Warszawy, zapłaciłam za ten przejazd siedemdziesiąt pięć euro. siedemdziesiąt pięć euro. Także z powrotem będę prawdopodobnie też wracała właśnie bla bla. Coś będę szukała, y, dlatego że patrzyłam, samoloty w tej chwili są tak drogie, że kosztują około, w tym terminie, w którym oczywiście ja chcę jechać, to są drogie, kosztują około tysiąca złotych. Więc chyba skorzystam z tej aplikacji BlaBla ponownie. Nie wiem, jak to dojechać. Tutaj jestem z wnuczką na pysznej, gorącej czekoladzie.
Aha, no dobra.
Jak? Smaczna?
No dobra, spoko.
Super. Super, fajnie. I pierogi z serem. Ojejku, kto chce też jeść pierożki z serem? Jestem teraz w szkole, e, z wnuczką na akrobatyce. Przywiozę, przywiozłam ją właśnie na akrobatykę razem z koleżanką i tutaj przez godzinkę będę czekała, aż skończą i do domu. Tutaj pokażę Wam, jak dziewczynki ćwiczą, tak z daleka. Dzisiaj miałam dużo spraw do załatwienia, bo nie mam ważnego dowodu i zdjęcie do dowodu, dlatego jestem dosyć mocno pomalowana. I jeszcze też od-, odebranie wyników i wizyta u lekarza. Także cały czas coś, cały czas coś się dzieje. Tutaj już odpoczynek. Przyjechałyśmy ze szkoły. Właśnie córka zrobiła mi sałatkę przepyszną z tuńczykiem, z pomidorkami. Woda z cytrynką i truskawki. Odpoczynek w ogrodzie przy ptaszkach i przy... Chodź, pokaż się. Chodź tutaj do mnie. Chodź. Chodź. No chodź, ty żabko mała. I, i kto tu jeszcze jest? I kto tu jeszcze jest? Mm, takie pyszności tu są. <laughs> A to jest mój ukochany piesek, którego bardzo, bardzo, bardzo kocham. I z wzajemnością na szczęście. Śpi ze mną, chodzi za mną, <laughs> nawet do łazienki. Czeka na mnie pod drzwiami, jak gdzieś muszę wyjechać i coś załatwić, a nie chcę jej zabrać. Tak? Tak? A. Idź się bawić. Idź się bawić. Y, udało mi się tutaj już, mm, zrobić sobie termin, czy umówić się z moją tutaj, moją, byłam tylko raz, teraz byłam drugi raz z manikiurzystką, z kosmetyczką, gdzie zrobiłam sobie paznokcie u rąk, tym razem taki kolor. I jeszcze będę też oczywiście robiła sobie paznokcie u stóp, jeżeli ta pani znajdzie dla mnie troszkę czasu. Byłam też na badaniach, robiłam na nowo w laboratorium, pobrano mi krew, także badania, y, robiłam badania, byłam też u lekarza, u lekarki, do której tutaj chodzę, bardzo, bardzo miła lekarka z takim akcentem ukraińskim, ale bardzo serdeczna, bardzo miła i, i naprawdę chce pomóc. Do, dobry lekarz, można tak powiedzieć. Jeszcze jestem w Warszawie. Dzisiaj jest Dzień Dziecka, więc cały dzień taki troszeczkę zabiegany. Chociaż moje wnuczęta, moja wnuczka i wnuk miały bardzo fajnie zorganizowany czas w szkole, ale po szkole już ja miałam czas dla nich. Tu woda z cytryną, trzeba pić dużo wody. Ciesz-, cieszę się, że odebrałam wyniki badań i te wyniki badań są troszkę lepsze niż były wcześniej. Z tego się bardzo cieszę i jeszcze też zdążyłam dzisiaj, e, być u kosmetyczki, u kosmetyczki i zrobiłam sobie pedikir. Wcześniej, jak Wam pokazywałam, zrobiłam sobie taki, taki kolor manikir, a teraz pokażę Wam, jakie sobie zrobiłam. Jaki pedikir. Bardzo ładnie robi kosmetyczka. Wzięła ode mnie za stopy sto złotych, a sto dwadzieścia za hybrydę, za hybrydę, chodź, a sto dwadzieścia za hybrydę na paznokciach u rąk. Jakie są ceny w Warszawie? Nie wiem, jakie są ceny w innych miastach, ale takie tutaj są. Podobno jest to taka cena normalna, <laughs> więc muszę się nauczyć sama kłaść tą hybrydę lub wrócić do malowania, samodzielnego malowania. Tak wygląda świeży pedikir. Kosmetyczka powiedziała mi, że mam bardzo, bardzo wysuszoną skórę na stopach, bardzo suchą skórę i mam do Was taką prośbę. Jeżeli wiecie, jakim kremem można nawilżyć tak ładnie stopy, co pomoże tej skórze na stopach, na nogach, jeżeli możecie mi coś polecić, to bardzo proszę. Jeżeli macie jakąś polecajkę, to dziękuję z góry. Pokażę Wam, jak Lili próbuje, prosi, żeby jej pomóc zejść ze schodów, bo jest malutka, za mała, żeby zejść ze schodów, ale wchodzić wchodzi, ale, ale z zejściem ma problemy, także trzeba jej zawsze pomóc. Taka mała awanturka. Lili, Lili. Och. Spacery z pieskiem też sprawiały mi wiele radości. Kochani, na tym żegnam się z Wami. Życzę Wam, jeżeli jesteście na wakacjach, wspaniałych, wspaniałych wakacji, wspaniałych wakacyjnych przygód, cudnej, słonecznej pogody i tak, żeby te wakacje zostały w Waszej pamięci jako jedne z takich cudownych, cudownych wakacji. <laughs>